Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na kanale Milki Plus. Słuchajcie, witam was bardzo, bardzo, bardzo gorąco i bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Milki Plus o 15:30. Przypominam, codziennie o 15:30 na kanale Milki Plus są filmy i codziennie o godzinie 18:30 na kanale głównym są filmy. Także słuchajcie, ja wiem, słuchajcie, ja wiem, dwa filmy dziennie to jest mocno, słuchajcie, i to trzeci dzień tak jadę, jeżeli chodzi o dwa filmy dziennie. Także jest dobrze, zostawcie za to łapkę w górę, a my, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jazda, gwiazda. Dalej oczywiście z naszą kopalnią, tak jak słuchajcie, to obiecywałam. I ogólnie jak widzicie, to troszeczkę się pozmieniało, ponieważ mam przede wszystkim więcej, słuchajcie, surowców, więcej żelaza, więcej węgla, ponieważ sobie pochodziłam i jestem też w innym miejscu, jak widzicie, bo sobie poszukałam i mam mniejszy level, dlatego że umarłam, ale to już jest, słuchajcie, nieważne i to nieistotne. Jak widzicie, jakby tutaj też się musiałam zabunkrować, bo tutaj miałam jakby troszeczkę przypał. I tak, Creeper mnie wysadził ogólnie. Umarłam przez Creepera i to było dosłownie przed chwilą, ponieważ nagrywam jeden odcinek po drugim, że tak powiem. I Creeper po prostu szedł se, wybuchł se i umarłam, nie? Totalnie umarłam i no trochę smutno, wystraszyłam się, zasmuciłam się, ale wróciłam i cudem mi itemy nie spłonęły, ponieważ akurat umarłam, słuchajcie, obok lawy, ale na całe szczęście, słuchajcie, jest dobrze i wszystkie itemy mam i to było tam, dokładnie w tamtym miejscu, słuchajcie, tutaj, popatrzcie, tam umarłam. No ale dobra, słuchajcie, nieistotne. Istotne jest to, że oczywiście musimy, słuchajcie, zbierać dzisiaj diamenty. Ogółem ja już mam wrażenie, że byłam, słuchajcie, w każdym możliwym miejscu, jeżeli chodzi o ten kanion i nie wiem za bardzo, co mam, słuchajcie, teraz tutaj ze sobą za bardzo począć, no bo, słuchajcie, no już wszędzie byłam, wszystko już zebrałam, nawet, słuchajcie, jak widzicie, tutaj byłam, ale jeszcze mnie nie było w sumie tam, także możemy tam się przejść, a nie za bardzo bym chciała jakby opuszczać ten kanion, ponieważ chciałabym wiedzieć, gdzie jest mój dom, ponieważ ja niestety tutaj jeszcze... Jak się wystraszyłam znowu, no po prostu to jest niemożliwe, słuchajcie, te potwory mi skaczą na głowę i ja nie lubię za to przez to kanionów, ale dobra, słuchajcie, tutaj niestety nie ma nic i niedobrze, ponieważ jakby tutaj coś było, to byśmy mogli, słuchajcie, przejść się do jakiejś oczywiście tej, do jakiejś jaskini, ale tutaj niestety nic nie ma, także musimy sobie, słuchajcie, jakoś radzić sami, więc tak, wbijamy oczywiście. Wow, no kurde bele, no przestańcie, no po prostu nienawidzę tego, ja tego po prostu nienawidzę, jeszcze do mnie chyba szkielet strzela z drugiej strony, bo mi się wydaje, nie wiem, dobra, już po prostu nic nie wiem, ale słuchajcie, tam zauważyłam, że jest jakaś jaskinia, więc ja bym się tam przeszła, o ile mnie nic, kurde, tutaj nie... Skąd? Po prostu skąd? A z dołu do mnie strzela. Po prostu będzie se stał i będzie strzelać. Dobra, to ja słuchajcie robię taki myk, że po prostu jej przeskoczę i kurde i nic mi nie zrobisz. Dobra, słuchajcie, cool. Lecimy w takim razie, słuchajcie, oczywiście na dół, tak jak nas prowadzi jaskinia, zbieramy sobie to żelazo, chociaż mamy dosyć sporo tego żelaza, to jeszcze jedno, słuchajcie, sobie pokuszę się po to żelazo jedno, tak? Sobie zbierzemy, słuchajcie, żeby było gites, majonez i tam już byłam. Well. Well, well, well. No słuchajcie, ja już wszędzie byłam. Ja nie wiem, gdzie mam teraz chodzić. Wszystkie mieszkania, ja nie mogę, ja nie wiem, co ja mam w głowie. Wszystkie miejsca zostały, słuchajcie, przeze mnie już odwiedzone i nie mamy za bardzo pola manewru, że tak powiem, że tak się wyrażę. Ale jolo, słuchajcie, jolo. Zejdziemy tutaj. Tu były nasze pierwsze diaksy chyba, z tego co pamiętam, tam w tym miejscu, więc zrobimy sobie taki Co mnie bije? Co mnie bije? Co mnie kurde bije? No proszę, co to? Jakim prawem ja tego nawet nie słyszałam?
No i co? No nie, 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 koleżko, koleżko, nie tym razem, nie przyjdziesz do mnie tutaj i mnie nie zabijesz, okej. W każdym razie, słuchajcie, nie mam niestety większego pola manewru, musimy się niestety kopać przed siebie i będziemy liczyć na to, że znajdziemy jakąś jaskinię. Okej, mamy coś tutaj, mamy coś, dobra, widzę, że naprawdę gigantyczna jaskinia. Jak widzicie, naprawdę jest co zwiedzać, mogą tutaj być diamenty, ja nie ukrywam, że nie, mogą tutaj być, prawda? Ale słuchajcie, w zasadzie to serio mogą tutaj być, więc możemy sobie tutaj coś rozkopać troszeczkę tego. Jestem ciekawa, ile razy, słuchajcie, było tak, że szłam i ominęłam jakieś takie diamenty, że na przykład sobie gdzieś leżały, wiecie, na przykład na dole, czy coś takiego tam na przykład. Są jakieś diamenty? Nie ma niestety nic. Dobra, nieważne. W każdym razie, no, wyobrażacie sobie, ile diamentów musicie ominąć, albo na przykład, że wiecie, że się budujecie i to i za tym będzie diament, co nie? No akurat nie było, no ale wiecie, o co chodzi, że jakby jedna kratka, słuchajcie, od diamenta, więc jestem naprawdę mega ciekawa w sumie, ile razy tak ominęłam diamenty, bo coś tak czuję, że naprawdę sporo razy mogło tak się stać, niestety, no ale no jakby co zrobisz, jak nic nie zrobisz i musimy sobie postawić tutaj to i słuchajcie, troszeczkę przepalić żelaza, dlatego że jak widzicie, kończy nam się kilof, więc tak się, słuchajcie, nie, tak być nie może, więc oczywiście sobie tutaj przepalimy, niech to się przepala, a my poszukamy, słuchajcie, jakiejś jaskini. Mam nadzieję, że tam jakaś jaskinia oczywiście jest. Okej, mamy złoto, myślałam przez chwilę, że to jest diament, ale niestety to tylko złoto, ale dobra. W ogóle jaki to jest poziom? Ja tak się kopię, słuchajcie, tak w ogóle zrobiłam takie jolo, po prostu się sobie wkopałam się gdzieś, a nie wiedziałam, który poziom, ale na całe szczęście 11, także spoko. Kopiemy się oczywiście przed siebie. Mam nadzieję, że serio zaraz, słuchajcie, znajdziemy coś i mam nadzieję, że już 3 się przepaliły. Dobra, jeszcze jeden. No, dziękuję, okej. To sobie zabierzemy i teraz tak, musimy sobie zrobić, słuchajcie, szybko jakiś, okej, crafting table. Szybko, cyk, robimy tak, robimy tak, robimy tak i mamy, słuchajcie, kilof już, dobra. Jo, myślałam, że coś na mnie skacze. Okej, nieważne, słuchajcie, trochę się wystraszyłam, ale to tylko, słuchajcie, jakiś bloczek, który się zbagował, więc tak, oczywiście budujemy. No w sumie budujemy, niszczymy, lecimy po prostu dalej przed siebie i miejmy nadzieję, że słuchajcie, jakieś tutaj diamenciki znajdziemy. No proszę, proszę, słuchajcie, no błagam was i proszę, bo widzimy, że tutaj nam się coś zepsuło, więc musimy dać nowe, słuchajcie, kilof. Czy ja tutaj słyszę jakąś lawę? Ja niestety nawet lawy, słuchajcie, za bardzo nie słyszę, ponieważ ja mam słuchawek na uszach, więc niestety ciężko by cośkolwiek tutaj było ogarnąć. I ja nie wiem, czy nie lepiej, słuchajcie, zrobić tutaj zaraz cięcie jakieś. Jak gdzieś, słuchajcie, polecę, w sensie jakby przebuduję się do przodu. Jak jakby znajdę jakąś jaskinię, to wiecie, będziemy. Tak, słuchajcie, poczekajcie dosłownie chwilkę, no dosłownie sekundkę, ja sobie poszukam jakiegoś, słuchajcie, miejsca. A jednak nie musimy, słuchajcie, robić cięcia. O, proszę bardzo. Ej, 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 nie chciałam tego zrobić. Wracaj do mnie, dobra. Jak widzicie, nie musiałam zrobić cięcia, także bardzo, słuchajcie, fajnie, tylko że jakby, no jednak będę musiała robić cięcie, ponieważ szału nie ma. Nie oszukujemy się, szału nie ma, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą jaskinię, ponieważ nie jest jakaś wykwintna, że tak powiem, więc słuchajcie, jednak cięcie, jednak cięcie i widzimy się dosłownie za chwilkę. Okej, kochani, jak widzicie, ogólnie rzecz biorąc, to znalazłam dosyć sporą jaskinię, dosyć sporego jakby, Dosyć spory kanion, w którym jest mnóstwo lawy i jak tutaj nie będzie chociaż jednego diamenta. Ja przestaję wierzyć, słuchajcie, w Minecrafta. Przestanę w niego po prostu wierzyć i nie wiem, ponieważ no kurde, no bez jaj, widzieliście, słuchajcie, na własne oczy tą jaskinię, jak ona wygląda, jak ona jest wielka, więc słuchajcie, mam nadzieję, że tutaj naprawdę coś fajnego znajdziemy, ponieważ to jest naprawdę mega dużo, słuchajcie, lawy, a ta lawa jest, nie no, kana przerażająca, słuchajcie, jest to na serio mega przerażające, więc ja to na wszelki wypadek oczywiście w razie jakbym tam miała wpaść, to wszystko, słuchajcie, sobie zakleję i będzie, słuchajcie, bezpieczniej. Tutaj sobie coś poszukam, czyli będzie jak cokolwiek, cokolwiek. Tu widzę, że jest jakieś przejście tajemne do dalszej części kanionu, ale niestety tutaj tej dalszej części nie ma nic, także słuchajcie, wracamy się i lecimy na drugi koniec kanionu, ponieważ tam chyba jest więcej jakby tego wszystkiego, słuchajcie, i tam no może być dosyć mocno, więc słuchajcie, oczywiście tam sobie polecimy. I no, kurde, nie chce mi się tej wody wszędzie rozstawiać, ale boję się, że serio, możemy tam wpaść. Więc wolałabym chyba, słuchajcie, uważać. W ogóle fajne są takie kaniony, dlatego że jakby wiadomo, że to nie będzie żadnych potworków, co nie? Bo no raczej, słuchajcie, nie ma potworków w miejscach, w których jest jasno, więc to jest fajne, bardzo fajne, tylko że jakbym nie chciała tutaj spłonąć, jakby jakiś potworek z góry się zrespi, ponieważ taka opcja akurat istnieje i jest możliwa. Dobra, tu mamy złoto. Złoto jakoś tak nie do końca mnie korci, że tak powiem, wolałabym oczywiście diamenty, no ale zbierzemy sobie to złoto. Ja bym wolała odbić gdzieś jakąś jaskinię, ponieważ wydaje mi się, że jest większe prawdopodobieństwo na to, że znajdziemy jakąś w jakiejś jaskini jakieś diamenty niż, słuchajcie, tak o. Więc lepiej oczywiście sobie gdzieś poszukać jakiejś jaskini i będzie, słuchajcie, myślę, że super. Tam gdzieś chyba jakaś była jaskinia, tak mi się coś wydaje, ale nie wiem w sumie, to jest jakiś chyba pająk w ogóle spadł, tak by the way. Okej, tutaj coś jest, także możemy sobie tutaj się oczyścić. O proszę! No proszę bardzo, moi drodzy, mówiłam. Czy ja wam mówiłam coś, słuchajcie, że tutaj jest możliwość oczywiście znalezienia diamentów. Proszę bardzo, bierzemy sobie oczywiście diamencika. Tutaj musimy ostrożnie, słuchajcie, jakby zdobywać te diamenty, dlatego że tutaj może być lawa pod tym. Okej, ale nie ma, więc bierzemy dwa diamenty. No nie jest to, słuchajcie, nie jest to co prawda jakiś mocny wynik, ale okej, dobra, słuchajcie, może być lepiej, może być lepiej, więc no proszę, jakieś jeszcze diamenty muszą być, słuchajcie. Także no, pochodzimy sobie tutaj po tej jaskini jeszcze. Poszukamy, zbierzemy sobie ten lapis przy okazji, ponieważ akurat lapis jest bardzo fajną sprawą, także oczywiście zbieramy go. I tu jest kolejna lawa i lawa równa się diamenty, rzecz jasna, ale nie zawsze, nie zawsze, jak wiemy, w sumie rzadko się to jako tako sprawdza. Tutaj już były diamenty dosyć blisko, więc wydaje mi się, że ciężko byłoby o jakieś kolejne diamenty, w ogóle nie zabraliśmy tego lapisu. Co jest? Co jest ze mną nie tak, okej. Wracamy się, słuchajcie, w takim razie, ponieważ tutaj nie ma nic, ale tutaj są chyba jakieś inne cave'y. Stamtąd przyszłam, więc słuchajcie, tutaj sobie wbijemy i tutaj gdzieś, słuchajcie, był cave. Dobra, wiedziałam, że tam był jakiś cave, tylko że on idzie do góry, no ale słuchajcie, możemy i tak jakby mimo wszystko spróbować. I może tutaj akurat, słuchajcie, coś będzie, jakieś, nie wiem, odbicie w dół, czy coś takiego, także słuchajcie, oczywiście będziemy na to sobie liczyć. Tych już, słuchajcie, w całej reszcie jako tako nie zbieram, w sensie jakby, no wydaje mi się, że to jest nieopłacalne totalnie, więc słuchajcie...
Co ja zrobiłam? Dobra, nie wiem, co ja zrobiłam, totalnie nie wiem, co zrobiłam, to było dziwne i głupie, ale słuchajcie, nieistotne. Istotniejsze jest to, że tu jest złoto, no ale jak mówię, no złoto, słuchajcie... Wolę diamenty, jak mówię, słuchajcie, wolę diamenty o wiele bardziej, więc mam nadzieję, że oczywiście jakieś, słuchajcie, diamenciki sobie tutaj znajdziemy, byłoby całkiem, całkiem fajnie. Jakbyśmy oczywiście diaksy znaleźli w tym odcinku, bo jak nie znajdziemy jeszcze więcej diamentów, to słuchajcie, nie ma kolejnego odcinka. Nie ma, słuchajcie, nie ma kolejnego odcinka, także słuchajcie, no diamenty, halo, no ej, diamenty, dobra, to ja mam jakiś chyba kolejny, nie, to jest to samo, dobra, nieważne. Myślałam, że to jest jakiś jeszcze jeden, słuchajcie, kanion znaleźć. O, ja nie mogę! Jo. Powiem wam, że wystraszyłam się trochę. Że trochę się wystraszyłam tego, że umrę, ale na całe szczęście przeżyliśmy i mam nadzieję, że przeżyjemy. I tak, nie mamy już za bardzo jedzenia, więc no niedobrze, ale mamy, słuchajcie, jeszcze jakieś pochodnie, także sobie to sobie damy do rączki. I tak, zbieramy oczywiście złoto, które tutaj jest, ponieważ nie mamy niczego jakby innego do zbierania, więc oczywiście zbieramy złoto, ale ja coś tak czuję, że tutaj mogą być diamenty. Tu jest creeper i tam jest lawa, okej, creeper i lawa to jest dobre połączenie, jeżeli chodzi o diaksy, więc... Czyżby cokolwiek, słuchajcie, tutaj było, proszę, proszę, dobra, zobaczymy, czekajcie, rozlejemy sobie tej wody, żeby być oczywiście pewnym, że tutaj nic nas nie zrzuci. Niestety tutaj nie ma chyba nic, ale możemy oczywiście tam przejść, ponieważ tam też coś może być, więc oczywiście musimy tutaj wszystko dokładnie, słuchajcie, ogarnąć, bardzo dokładnie. Tutaj na pewno nie ma czasem jakichś diamentów, słuchajcie, na wierzchu. Szkoda, że nie możemy mieć jakiejś noktowizji, słuchajcie, która by przez jakby lawę patrzyła, co nie, bo to by było naprawdę OP. I dzięki tym moglibyśmy, słuchajcie, znaleźć znacznie więcej diamentów i byłoby to o wiele fajniejsze, no ale niestety nie ma czegoś takiego w Minecrafcie, a szkoda, chyba że są jakieś tutaj... Dziękuję, bardzo dziękuję, słuchajcie, dziękuję za to, że mogę tutaj, słuchajcie, uczestniczyć w tym odcinku i zbierać te diamenty, naprawdę jest dla mnie, słuchajcie, niesamowite. Także oczywiście zbieram i kolejne diamenty, tutaj mamy chyba 4, 5 diamentów, czyli największe złoże, słuchajcie, dotychczas, więc super. 6 diamentów, jo, mamy 12 diamentów, słuchajcie, już, naprawdę super. Mega się cieszę, słuchajcie, takie odcinki to ja lubię, naprawdę mogę takie odcinki nagrywać całą noc i cały dzień, ponieważ no to jest naprawdę istna przyjemność, prawie wpadam do lawy z tymi diamentami i byłoby totalnie niebezpieczne i niemiło, ale na całe szczęście udało nam się uniknąć, słuchajcie, takiego czegoś. Lecimy tam jeszcze, tam też mogą być jakieś diaksy, ponieważ tam jest oczywiście lawa, świeci się, to oznacza tylko i wyłącznie diaksy, ale no chyba jednak nie w tym przypadku, słuchajcie. Wiecie co, rzadko są diamenty chyba przy lawie, tak zauważyłam, słuchajcie, że naprawdę mega rzadki to jest widok i że takie rzeczy się raczej nie dzieją. Ale dobra, spróbujemy i tak, słuchajcie, to... <gasps> Fuck! Holy moly, normalnie! Co tu się stało z tą wodą, tak by the way? Ja już widziałam. Przepraszam, że ja tak krzykłam, ale ja już widziałam, słuchajcie, ja już to widziałam, jak leżę w tej lawie z tymi moimi 12 diamentami.
Przepraszam, to było mocne, ale naprawdę nie chciałam umierać, słuchajcie, uwierzcie mi bądź nie, ja nie chciałam umierać, słuchajcie, ja nie chciałam, już raz umarłam i było mi przykro, tym bardziej, że jestem troszeczkę dalej, słuchajcie, i boję się, że te diamenty mogłyby mi zniknąć, a dwa mogłyby się spalić w tej lawie. I to było straszne, naprawdę się wystraszyłam, słuchajcie, dobra, zresztą chyba słyszeliście. Mam nadzieję, że mi tutaj nikt nie wbije zaraz do pokoju i nie powie, że mam przestać krzyczeć, bo jakby takie rzeczy się zdarzają czasami u mnie w pokoju i u mnie, bo moi domownicy nie do końca lubią, jak krzyczę podczas nagrywania, tym bardziej, że jak jest 23. Ale mam nadzieję, że słuchajcie, jednak wszystko będzie w porządku i że nikt się jakby nie obrazi i nikt tego po prostu nie słyszał. Ale naprawdę się wystraszyłam. Ja nie mogę. To był po prostu okrzyk, słuchajcie, beznadziei i bezsilności. O, w ten sposób to był okrzyk bezsilności zdecydowanie, ponieważ już czułam, słuchajcie, to, że nie dam rady, słuchajcie, i że mogę po prostu umrzeć. A ja niestety, słuchajcie, nie jestem głupia i jakby nie używam słuchawek, ponieważ denerwują mnie te słuchawki i strasznie bolą uszy, tym bardziej, że siedzę od samego rana, słuchajcie, i nagrywam dla was odcinki. I jakby już mnie uszy bolą, słuchajcie, od słuchawek i od montowania i w ogóle wiecie, o co chodzi. I jakby stwierdziłam, że nie, no po co słuchawki, po co to komu w ogóle? Lol, nie, słuchawki, po co? I właśnie w takich momentach przydałyby mi się słuchawki, dlatego że słyszałabym, że ten zombie się do mnie zbliża. Pewnie słyszeliście to, słuchajcie, 4 razy głośniej, 4 razy wcześniej. I pewnie pisaliście mi sobie, myślicie, o, oho, umrze, umrze, umrze sobie, po prostu sobie umrze. No ale na całe szczęście, jak widzicie, przeżyliśmy, słuchajcie, jakoś przeżyliśmy, więc słuchajcie, spoko opcja. Ja w ogóle jestem już po prostu w takich emocjach, że ja nie wiem, czy ja, słuchajcie, nie skończę tego odcinka, bo mamy już dosyć dużo tych diamentów, więc słuchajcie, ten odcinek myślę, że czas skończyć. Bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Widzimy się godzinie jutro, o godzinie jutro. Jutro o godzinie 15:30 na kanale Milky Plus oraz dzisiaj jeszcze o godzinie 18:30 na głównym kanale. Także dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się, słuchajcie, później. Trzymajcie, pa, pa, miłego dnia, miejcie się ciepło i uważajcie na siebie. Hejka!